Dzień dobry, moniaki współczesniaki z tej strony. Coraz mniej jest takich fajnych placów zabaw pokrytych piaskiem. No niestety. A tu ludzie gubią. Kolejny placyk zabaw. Blisko mam linie elektryczne i mi trochę simplex popierduje. O, jest. A dwójaczek. Dobra, dwójka nie jest zła. Tu był jakiś sygnałek. I tu jest pięćdziesiąt groszy. Baja. Nieźle. O. <laughs> Dobra, śmiech wariata się załączył. Tu jest jakiś sygnałek. Oj, oj, oj. Nie szalej. O, moniaczek. Współcześniaczek. dziesięć groszy. Ale lepsze dziesięć groszy w kieszeni niż w piachu. No i chyba wreszcie trafiłem na w miarę dziewicze miejsce. Chociaż kiedyś już tu byłem. Dobrze jest.